E, ale ty dzisiej gryfnie wyglōndŏsz.
Ja? Niy gŏdej.
Fajne mŏsz te szaty z krauskōm, wiysz?
A kupiłach sie u Karoliny na sztandzie we markecie, wiysz?
No, fajne. No wiysz, je dopiyro wczas połednie, a ône takie bardzij chyba na wieczōr, co?
Ale jŏ mōm dzisiej randka. No i po robocie bych sie niy zdōnżyła przeblyc, wiysz?
Aleś ty je piyknie ôbleczōnŏ.
Wiysz, piyknymu we wszyskim piyknie. Ale jŏ myślałach, co jŏ zŏwdy jeżech gryfnŏ i piyknie ôbleczōnŏ.
No ja, richtig. Niy gorsz sie. Trocha żech zgub z wrażynia, jak żech cie tak zobŏczōł.
Spokopiłach, co to mioł być kōmplemynt, ja? Ty mi świadczysz, ja?
No dyć. Przecież ty je moja lipsta ôd wczoraj, to chyba musza ci świadczyć.
Musisz? A jŏ myślałach, co chcesz.
No widzisz, tak żech zgub, że co chwila coś zbamōnca. Co słōwko, to sie chachna. No niy gorsz sie.
No dobra. <laughs> Abo może takie coś pudam, niy wiym jeszcze sama. To je tyż dobry pōmysł, taki kamembercik. Jŏ chyba jednak wola, wiysz, tego kotlecika se zjeść.
Ty, a tam idzie chyba twōj szac.
Widza, to je richtig Wojtek.
Ty, ôn idzie na zŏlyty do ciebie?
Myśla, co ja. Wczoraj jak mie ôdkludzoł, to doł mi kusika. <laughs> Abo jŏ mu dała, jŏ już sama niy wiym. Możno razym my sie bośkali.
Ty chcesz być jego lipsta?
No ja, bo jŏ mu tak fest przaja.
A ôn ciebie tyż przaje.
Ôd niego kusiki zdŏwŏ mi sie, że sōm fest przōniŏ. Ôbiecoł mi gibkie zrynkowiny.
I ty chcesz sie gibko hajtnōńć? Chcesz sie za niego wydać? Terŏzki?
Możno tak terŏzki niy, ale jaki pierściōnek z wielkim brylantym by mi sie zdoł. Wiysz.